Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Ja robię dzisiaj szybką kolację. Szybką, ale bardzo dobrą. Zaraz Wam zdradzę, co będzie dzisiaj na kolację. Więc tak, e, będzie to dzisiaj u mnie chlebek pita e, z sosem cacyki. Powiem Wam, znaczy wiecie, jak się robi cacyki, ale Wam tak pokrótce opowiem, gdyby ktoś nie wiedział. I używać do tego będę właśnie odrobinę majonezu, cebulkę, paprykę, pomidor, mógłby się tu jeszcze zdarzyć ogórek, ale go akurat nie mam. Um, I sałata lodowa. Um, mogą tutaj też być rzodkiewki, ja tu nawet w tym sosie mam kawałek, parę kawałeczków rzodkiewki. To, co zostało mi po prostu z mizerii z obiadu, wrzuciłam, a cacyki miałam, bo robiłam na przykład, nie pamiętam, chyba wczoraj czy przedwczoraj, więc pomieszałam to wszystko razem i uzyskałam taki fajny, ciekawy sos do, do, naszej, do naszego chlebka. Chlebek pita jest to y, chlebek arabski, na pewno zna, znają wszyscy go. Wytwarzany jest z białej mąki i pochodzi prawdopodobnie ze starożytnej Syrii. Są to takie fajne chlebki, które można właśnie sobie podgrzać. A jak zrobić, żeby nie wypadało nam to, to nadzienie? Rozkroimy pitę tutaj tak na samym wierzchołku i nakładziemy tam wszystkiego, co, co tam sobie tylko chcemy. A do tego ja jako element mięsny użyję piersi z kurczaka. Można użyć wołowiny, wieprzowiny. No wieprzowina to może tak raczej nie pasuje. Bardziej wołowina tak pokrojona cieniutko. Najlepiej było, było bardzo, bardzo cienko, no ale no w domowych warunkach jest to ciężko uzyskać właśnie takie cienkie kawałeczki, jak to wiecie, kroją z tego, z tego rusztu. <clears throat> Ale my sobie zrobimy domową pitę. Pokroimy sobie bardzo cienko pierś z kurczaka i też będzie, uważam, że będzie da-, bardzo dobra. Więc co, zaczniemy od pokrojenia y, mięsa. Przyprawę mam do, do steków, bo nie mam do gyrosa, nie mam takiego, takiej przyprawy. E, mogłabym jeszcze dać troszkę oregano, na przykład do oregano sypnąć do właśnie do tych cacyków, bo może, może tak, może nie wiem sama. Ale dam tą do, do steków. Tam jest taka bardzo fajna mieszanka i taka dość pikantna. No to w takim układzie zaczynamy. Na patelni rozgrzeję sobie tłuszcz. No, rozgrzeję sobie tak, no tam dwie łyżki powiedzmy, umówmy się, wlałam na oko, ale umówmy się, że, że dwie. Potrzebuję łyżkę. Hmm. Rozgrzeję patelnię tak pomalutku, żeby się grzała i Bo przekroję pierś na pół, żeby były faktycznie cieniuteńkie paseczki. Jak Wam się uda, to jeszcze przekrójcie ją, wiecie co? Jeszcze, jeszcze na pół. Tylko uważajcie, nie skaleczcie się, do tego musi być ostry nóż. O, i jeszcze, jeszcze spróbuję ją raz przekroić, żeby uzyskać właśnie jak najbardziej cienkie kawałeczki. Tylko one będą krótko pieczone. O, i takie paseczki cieniutkie. I zapakujemy sobie naszą bułkę takimi właśnie z warzywami. Bułkę możecie podgrzać albo teraz, właściwie to jest bułeczka, no chlebek można nazwać, jak tam chcecie, to nazwijcie sobie. Można podać na ciepło, można zjeść tak po prostu, tak, no, taką normalnie niegrzaną. Ja swoją trochę podgrzałam w piecyku, ale nie chcę jej do pieca wsadzać, dlatego że ona jest, mogłaby się stać w piecu chrupiąca, a ja nie chcę mieć pity chrupiącej, bo, bo <laughs> to nie, nie, nie podaje się takiej w restauracjach czy, czy gdzieś w jakichś knajpkach, to nie podają chrupiącej bułki. Ona jest ciepła, ale nie jest chrupiąca. No i zobaczcie, udało mi się ładnie pokroić w cienkie paseczki. No, ja robię cztery pity dzisiaj, więc tej kur-, tego kurczaka nie będzie dużo. Raz, dwa, trzy, no nawet będzie, bym powiedziała, mało, ale nie musi tak być. Jeżeli na przykład macie na, jeżeli macie na obiad mięso, no to no nie ma tak potrzeby dużo tego mięsa jeść i znowu przyjdzie kolacja i znowu mięso, tak w kółko mięso. Nie, no trzeba trochę też tak delikatnie. Właściwie powinna być kolacja bezmięsna, no ale że jako, że takie mam za, za zamówienie od mojego męża, że on ma właśnie ochotę zjeść, no to ja tak pomyślałam, że no zrobię. No a też zjem z przyjemnością. E, dobrze, tłuszcz nam się rozgrzał, więc tak, tego kurczaka oczywiście pamiętajcie, żeby olej był lekko, rozgrzewał się bardzo delika-, delikatnie. Posolę go troszeczkę, niedużo. E, dam troszkę tego oregano właśnie. No też tak, nie, nie za dużo, żeby tam nie po, te smaki się jarzyn też nie, nie zatraciły. Oregano. Troszkę tej przyprawy gyros. Nie gyros, tylko do steka. Do gyrosa właśnie nie dostałam tutaj. A dobrze by pasowała, no ale nie dostałam. I posypię czosnkiem granulowanym. No i to wszystko wymieszam. Nie, nie marynuję, bo nie potrzeba moim zdaniem. Patelnia się rozgrzewa, ale... O, widzicie? I już. O, ale ślicznie pachnie. I już wrzucam.
Na rozgrzany tłuszcz, ale nie taki, żeby mi zaraz to mięso się zrobiło brązowe, takie żółte. Ja nie, nie chcę takiego, takiego mieć mięsa. <clears throat> Ja mięso potrzebuję mieć lekko tylko podrumienione. Czyli tak na jakiejś, na dwójce może się ono tak pomalutku podpiekać. No i zostawimy sobie to nasze mięso teraz tak na, na patelni. Ja tu będę do niego zaglądać, żeby się mi nie, nie przypiekło. Wezmę sobie miseczkę i pokroję sobie teraz jarzyny. Mam sałatę lodową. O, pokroję ją w takie paseczki. Nie musi być tak cienko, żeby nie tak bardzo, bo no nie będzie to tak miało fajnego wyglądu. Można przeciąć na pół, żeby... O, wystarczy. Na cztery będzie, to będę miała raz, dwa, trzy. No, może jeszcze z raz. Na cztery, bo jeszcze do tego dojdzie, wiecie... Yy, dojdą inne. Dojdzie papryka. Paprykę też w cieniutkie paseczki pokroję. Im cieńsze, tym fajniejsze i ładniej to wygląda. O, widzicie? I już mamy. Paprykę można dać w trzech kolorach. Możecie dać też, yy, właśnie tak jak mówię, ogórka można dać. Ja dałam taką paprykę czerwoną. Dam kawałeczek e, czekaj, o, cebulki czerwonej, ale nie chcę dawać dużo. To, co mam tutaj, to jest za dużo, ale już sobie, wiecie, obiorę. Będę miała do jakiegoś czego, do innego, do innej potrawy, ale nie chcę dawać tak dużo cebuli. O. Kroimy tak. No, może wystarczy. Surowa cebula jest no ciężko strawna, także nie, jak ktoś ma problem, to nie, lepiej, żeby nie używać aż tyle cebuli. A szczególnie ja, ja to ta, ta, ta jest taka delikatniejsza, ta czerwona, no ale mimo wszystko. I pomidora kroję. Wyciągnę te środki, bo one są jakieś takie... Zaglądniemy do naszego kurczaka. No. Widzicie, on się fajnie dusi, nie, nie, się, nie, nie będzie... Nie będzie brązowy.
Ślicznie pachnie. I pomidora. Jeden wystarczy. O, kroję go. Nie wiem, czy go pokroić. Tak, takie właśnie go pokroję, wiecie. Plast-, pół plasterki. Najfajniej chyba będzie. O, właśnie to coś takiego. Zobaczcie, cała miska wyszła. Na cztery to będzie, o, będzie bardzo dużo tego, tego naszego nadzienia. I co my teraz będziemy robić? Pokażę Wam, jak tą pitę prze-, przepołowić. Do tych y, można też tego oregano troszkę wsypać, wiecie? Niedużo. Ale wsypmy, bo zawsze zioła to zawsze to dobrze robią w jakichkolwiek sałatkach. Nie mam więcej suszonych ziół. Mam, aha, wiecie co? Mam y, suszoną, mam suszoną pietruszkę. O, wrzucę troszkę suszonej pietruszki, będzie tak fajnie kolorowo zielono. Taką szczyptę. No i tyle właściwie, jeśli chodzi o moją sałatkę. Pilnujcie mięska. Troszkę podkręcę, bo za mały dam ten ogień, ale troszkę tylko. No. Wymieszamy. Jak lubicie, możecie dać jeszcze pieprzu do tego. Można dać pieprzu trochę, ale nie tak za dużo. Nie róbcie tak bardzo pikantnego, bo białe mięso to ono nie lubi tak. No i oczywiście, jeżeli lubicie, no to sypnijcie sobie cayenne albo pieprz cayenne, albo, <laughs> albo papryczkę tą, tą chili ostrą. No ja bym tutaj z przyjemnością dosypała, ale można sobie dosypać, każdy może osobno sobie na, na bułeczkę, tam do bułeczki włożyć. Czyli to mamy gotowe. Teraz tak, mięso się piecze. E, I co dalej? Teraz tak, cacyki mam już gotowe, tak jak mówię, cacyki to wiecie jak się robi. Ogórki świeże należy zetrzeć, <coughs> zetrzeć na grubych oczkach na tarce i albo na sitku, albo w tak w rękach mocno wycisnąć, żeby odcisnąć cały sok. Jogurt naturalny, trochę koperku, sól, pieprz. No i co? I, i właściwie cała, całe, cała robota z cacykami. No ja tak mówię, mam jeszcze kawałki ogórków i kawałki rzodkiewki, bo mi to zostało z mizerii z obiadu, to pomieszałam.
O, i moje już, mój kurczak już jest prawie że upieczony. A teraz Wam pokażę, jak to. Ja nie wiem, czy się uda, bo kiedyś kupowałam właśnie te bułeczki, ale ja je kupowałam trochę grubsze, ale te mi się wydaje, że takie coś bardzo cienka ta bułka jest. Nie wiem, czy ona się tak ładnie da przekroić, jak ja bym ją chciała. Nie wiem, czy się da w ogóle, ale zaraz to sprawdzimy. Bo jeśli się nie da zrobić kieszonki w niej, to by było bardzo niedobrze. <laughs> To musiałaby być zmiana planu i wtedy musiałabym w taką zawinąć. To, i, i to się może zdarzyć, bo ja nie wiem tak naprawdę, szczerze mówiąc, jaka ta bułka jest. Żeby zrobił. O, tu mi właśnie pękła i to też nie jest tak znowu dobrze. Ale to wiecie, w domu na talerz to można... Zobaczcie, no i udała mi się zrobić kieszonka. O. Widzicie? Jak czepek do kąpieli. <laughs> To już ma... <laughs> Muszę tak wszystkie cztery dać. Kurczaka już wyłączam. On sobie sam dojdzie tak na, na patelni. Wystarczy już z ognia, żeby się nie przypalił, tylko tak niech sobie, niech sobie leży na tej ciepłej patelni. A ja teraz prze, prze rozdzielę te bułeczki, te kolejne. O, i już będziemy nadziewać. Można je jeszcze później, wiecie, położyć na tej gorącej patelni tak na chwilę, ale ja tego nie będę robić. Można całość w piecu, dwa. Można palcami najlepiej, wiecie, roz, rozerwać tą bułkę, bo nożem to nie, nie było dobrze. O, i tak mamy właśnie. Szerzej tak troszeczkę, żeby dobrze Wam było tam włożyć te wszystkie, te wszystkie nasze dobroci. Ta mi się rozerwała, ale to nie przeszkadza. Dobrze, to mam już trzy i czwartą. O, widzicie? Jak fajnie? Bardzo fajnie. I teraz tak, ja sobie teraz już poodstawiam te moje rzeczy, żeby mi tu nie przeszkadzały. I będziemy nakładać. Kurczaka wrzucam do tych, do tych y, jarzyn.
Troszkę można i tego tłuszczu wlać, też nie przeszkadza. Wymieszam sobie to i zobaczymy, jak to właśnie smakuje. Może trzeba będzie troszkę posolić, bo wiecie co, ja nie robiłam e, takich właśnie, że takiego słonego bardzo tego. Ja muszę spróbować, czy to będzie słone. słone. Ale dobre jest bardzo. Mmm, ale dobre. Tyle tylko, że nie słone. Trzeba trochę posolić. Szczyptę. Mm. Bardzo dobre. No i takim właśnie przygotujcie sobie talerz. Ja sobie go gdzieś przygotowałam, tylko nie wiem gdzie. Aha. <laughs> Kolorystycznie z blatem się z, z, zakamuflował. No i teraz tak. Bułki mamy. <coughs> Przepraszam. I nakładam. No nie wiem, może by to i ręką było nawet, wiecie, lepiej niż tą łyżką. Jedną mam. No, mało jest tego, tego wiecie, ja zrobiłam mało tego nadzienia. Bardzo mało. Nie wyjdą mi cztery. No, nie szkodzi, wyjdą mi trzy. Planowałam zrobić cztery, no ale jest mało. Mam dwie. Dwie. Będą tylko... A to tą dziurawą w takim razie zostawię, odłożę. Będą trzy. Nie szkodzi. <clears throat> O, proszę bardzo. I już mamy. I teraz jeszcze wyczyścimy miskę. Odstawię. <clears throat> Dobrze. Cacyki do środka. Rozprowadźcie tak ładnie, żeby to wyglą-, żeby to ładnie było równiutko. Cacyki do środka. Mam nadzieję, że to ładnie widać na kamerze. Cacyki do środka. Też na, muszę na trzy porcje podzielić, żeby mi nie brakło. No, wystarczy.
I zwijamy tak, żeby wyszedł taki, wiecie, no, jak to się mówi, rożek taki. O, właśnie wypłynęło mi, <laughs> ale nie szkodzi. A, kompletnie mi się to nie udało, wiecie? Ale poprawimy. Bo to ma być rożek. O, właśnie coś takiego to ma być. Nie będziemy tutaj go spinać niczym, ale to ma być właśnie, o, takie coś. Taka bułka. Hmm, wyleciało, nie szkodzi. Drugą. Trzeba się do tych naszych, że tak powiem, bułeczek, no trzeba się wyposażyć, moi drodzy, w ten ręcznik higieniczny duża ilość, albo w, w chusteczki <laughs> higieniczne, bo będziecie cały, cali pomazani tym, tym jedzeniem. No i właśnie tak zawiniemy. Trzeba właśnie równomiernie rozprowadzić, bo jak się nierównomiernie rozprowadzi, to są takie właśnie przygody. O, no też mi się rozwaliło. Ja mam wprawy. Większą wprawę, powiem Wam szczerze, mam do robienia może pierogów, <laughs> ale nie bułeczek takich. Albo skręćcie to po prostu zwyczajnie na świecie jak naleśnika, no bez takiego rożka. No mnie się te rożki coś nie udają, nie wiem dlaczego. Ale co mam zrobić? Najważniejsze, żeby było dobre. I cacyki. I już. Zobaczymy to, czy mi wyjdzie. Może. No tak to jest mniej więcej podawane. O, zobaczcie. Takie bułeczki. O. Porozwalały mi się. A, nie szkodzi. Możecie sobie wziąć nóż, widelec i też jeść nożem i widelcem. Nie jest tak bardzo estetycznie zrobione, ale najważniejsze, że dobrze smakuje. <laughs> No i już, przepraszam za hałas. I już mamy bułeczki gotowe. Jeszcze jakiś ogórek mi gdzieś uciekł. I teraz, jeżeli chcecie jeszcze, można to dać, podać po prostu Zagrzane, czyli w takiej postaci, jak ja tu zrobiłam. No nie jestem z nich zadowolona, to znaczy nieładnie je ułożyłam, no ale co. Nie mam tak jakoś dzisiaj dnia czy coś. Robiłam je wcześniej, ale nie, nie nakładałam do, do środka. Ale myślę, że i tak widać. Wiecie, u nas jest straszna burza, może dlatego nie, mi wena, że tak powiem, odeszła. Burza i taka, deszcz, ogromny wiatr, także może takie jak coś w powietrzu jest nie takiego, że <laughs> bułki nie wychodzą. <laughs> Proszę bardzo. Moje trochę nieudane bułeczki. Wy jeśli macie więcej talentu, to zwincie te bułki ładniej. Moje nie są takie ładne, ale uwierzcie mi, że na pewno <laughs> super smakują. Bo to powinno się zwinąć. Wiecie, o co chodzi. To ma być taki rożek i to właściwie powinno być może i tak zrobione. Całkiem już zgłupiałam, jeśli chodzi o ten rożek. Jakby to było, widzicie, grubsze, to takie rożki by był, można było powkładać, ale to pita wtedy musiałaby być taka wielka, wielka, żeby takie rożki się porobiło i, i, i nakładać. I to tak podają w restauracjach. Zresztą co Wam tu będę opowiadać, bo przecież w Polsce też to jest podawane. I to się podaje właśnie o, w taką serwetkę i, i tak to się je. Ale ja mam malutkie pity, a dużo mam tego nadzienia i po prostu nie wyszło. No i wtedy trzeba szeroko buzię i to kapie i tego. Także <laughs> wyposażcie się w dużą ilość serwetek. A jeśli chcecie, zapieczcie sobie. Moje bułeczki są gotowe. Chlebek pita z nadzieniem kurczakowym. Z piersi z kurczaka, z warzywami i z... No, z czym? Z cacykami. A, nie są najgorsze. Jak Wam się podobał mój dzisiejszy odcinek? Zapraszam do... No, zapraszam do oglądania kolejnych. No i co? Zróbcie z takiej bułki szybka kolacja, zdrowa. Jak Wam się podobał dzisiejszy odcinek, to zapraszam do oglądania kolejnego. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko. Wesołego, słonecz-, wesołego e, wiosennego słońca i do zobaczenia. Pa, pa! A, mogą być. Najważniejsze, że dobre.